Jego decyzja.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj Schweppes, a to kolejny odcinek Zagrajmy w Gothic dwa Noc Kruka.
Właściwie może być to tylko żart. Nikt nie chce wiedzieć.
W tym odcinku, w poprzednim zabiliśmy Estebana i teraz idziemy zgłosić to Fiskowi.
Hej!
Tak. Esteban.
Esteban nie...
Długo. Masz chyba dość dużo roboty, jeśli będziesz czegoś potrzebować.
Oczywiście. No a jak widzicie, wewnętrzny konflikt obozowy został rozwiązany. Jeszcze jedna osoba. Dwie teoretycznie musimy wyeliminować.
Ja bym tego nie zrobił.
No i będzie spokój.
Ciągle to samo.
Teraz mykniemy do Torusa.
Pouciekali jak zające.
Znasz zasadę. Bez czerwonego kamienia nikt nie wejdzie do kopalni.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Zapomnij o kopalni. Muszę się dostać do Kruka.
Pewnie, ale idź spo...
Nawet ciebie. Ej, ten Torus!
To przecież
No weź.
Chwila!
Powinien był wiedzieć lepiej.
Mamy z, dla niego, dla tego, dla nie, dla ten Torus musimy znaleźć trzech kolesi, którzy będą pracować w kopalni.
Widzi i słyszy się to i owo. Tak jakby brakowało mi zmartwień.
Ja biorę zawsze Pola.
Człowiek...
Nikt nie chce wiedzieć.
Ale widocznie jeszcze nie wzięliśmy tego questa.
To wszystko tylko pogłoski.
A, mam czerwoną kamienną tabliczkę, mam mu powiedzieć o tym, zapomniałem.
Hej, ty!
Mam dla ciebie tabliczkę z czerwonego kamienia.
Mam tabliczkę z czerwonego kamienia.
Wykończyłem. W kopalni są problemy z pełzaczami. Zniknęło.
A wtedy...
Wykonaj...
Hmm.
To żadna tajemnica.
No, ja zawsze biorę Pola, Fina i Lenara.
To nie może być tak dalej.
Potrze- w końcu!
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Emilio nic nam nie da w zamian, a oni nas nauczą wydobywania.
Kto opowiada takie rzeczy? Co on wie o służbie?
Hej! Pod...
Porządku. Je, czas, jak przy...
No.
Nie musisz mi tego mówić.
Pod...
Rzeczy dos i jeszcze...
Chłe, chłe. No dobra, yy, mamy tych trzech ludzi.
Co on wie o służbie? Powiedziałem dokładnie to samo.
Tak więc już powoli będziemy się zabierać za kopalnię.
Widzi i słyszy się to i owo.
No.
Hej, ty!
Żadna.
Przysłałem trzech ludzi.
W porządku, jeśli...
Okej.
Prze...
Mm, tak, kurde już. W sumie jak tak pomyślę, to Jakendar jest dość krótki, niestety. Oczywiście zbadamy wszystko.
Biedni niewolnicy. Straszne warunki. E, nawet ich nikt nie pochowa, aczkolwiek... No cóż. Bzz, co to było? Wytwy. Tutaj jest amulet uzdrowiciela. Jeśli ktoś gra bardziej na życie niż obronę, to właśnie ten amulecik, chyba cały zestaw daje mu łącznie sto. Ten daje czterdzieści. O nie.
Hej!
Co będzie?
Kilo...
Co?
Wierzysz, jeśli, jeżeli...
He.
Jak?
Od otwar kruk nie a kopa. Kontroluje kopalnię.
Co dokładnie oznacza żad?
Ostatnio widziałem. E, nie, bardzo je...
Hmm. He.
O jakiej krypcie?
To ta.
Stra...
Dobra. <clears throat>
Hmm, był przez... No.
Hej, ska...
Dobrze. On... Zaś to wszystko krótko.
Co stało?
Dobra, napijesz się czegoś?
Na...
Napiłby może.
Ta.
Zdrówko.
<laughs>
Ua.
W trzecim akcie byśmy dostali siedemset pięćdziesiąt expa za to. Chłe, chłe. Ale pieprzył to pies. O. Najpierw jeszcze zabierzemy się za co innego. Najpierw właśnie z, zrobimy sobie, jakby to ująć. No, najpierw pójdziemy do Saturasa i powiemy mu o swoich... A. Ta.
Tak.
Trzyma.
Dlaczego?
<laughs> Zacharowali się na śmierć. <laughs>
No ale ty masz poczucie humoru. Czekaj, pośmieję się z tobą. <laughs> Nie. Ciesz się, że ty nie musisz tak pracować. Mm.
Hej!
No tak, Saturas, yy, jeśli chodzi o relikty.
Je, a to...
Wygląd.
Bandy...
Na tablica jego syn Rademes. <laughs> Bardzo dobrze. Na tym znaj. Weź.
Zobacz.
Dobrze.
Okej, jeśli chodzi o Kruka.
Jeśli byłem w obozie, aby się do niego zbliżyć.
Dobrze. Kruk.
Jeden nazywa się Fo...
I co?
Powiedział mi.
Możliwe.
Kruk kazał więźniom rozkopać grobowiec.
To niedobrze.
O.
Niech.
Yy, musimy pogadać chyba jeszcze z Riordianem i z My... Meriadonem. Nie, Meriadon? A, nie pamiętam. Meria... Merdarion, no, Merdarion. Kurde.
Uru.
Na teraz gdzie masz?
Ta. Tylko gdzie jest Riordian? On... A, tam jest. He.
Hej.
Yy...
E, tak, przypom...
No cóż, jeszcze nie możemy opowiedzieć mu o posiadłości wojowników. Chyba dopiero jak wyjdziemy do świątyni. Ale mam wrażenie, że posiadłość wojowników była jakby centrum. Czekajcie chwilę. A, dobra. Yy, tak, coś miałem teraz zrobić. Na bagno. Zdobędziemy jednak te El Bastardo. Chociaż kurwa, mam opory. Niby gra, a jednak... Ech. Ła, momento. Hmm, no nie wiem, nie wiem czy go zabić. Mam opory, powiem szczerze, ale... El Bastardo, kurde. Tutaj jest możliwość za frikop teoretycznie zdobyć jeszcze exp za zabicie. Hmm. No kurde, nie każdy bandyta jest bandytą z charakteru. Ten akurat jest w miarę w porządku, ale kurwa no. Czekajcie, zapiszę sobie i... Ech. Dobra, czekajcie.
Esteban.
Naprawdę? Kto go za...
Powiedz.
Dziękuję.
Ta, a patrz na to!
Czekaj.
A. No kurwa, mam teraz wyrzuty małe, ale... Dobra, zabiłem go. Wiem, że to było chamskie. Aczkolwiek El Bastardo by się bardzo przydało. Robię cięcie i zaraz do was wracam. Okej, witam ponownie. Jak widzicie, zdobyłem już te El Bastardo i mam wyrzuty sumienia. <laughs> A. No jednak wolę te El Bastardo. <laughs> Kto by nie wolał. Jest taki trik, a raczej błąd w grze. Jak macie jakąś broń założoną i macie ją w ekwipunku i pójdziecie z tym na przykład do kowala, to będzie ją wam sprzedawało, ale ona będzie zostawała w ekwipunku jakby. Będzie po prostu wam ją kopiowało, jedna będzie się sprzedawać, a ta ciągle będzie zostawać na miejscu.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
On myśli, że to takie łatwe.
Hmm.
Znasz już moje zdanie. Naprawdę sądzisz?
W sumie
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
W końcu to była jego decyzja.
ten tom jest do niczego niepotrzebny, a broń jest naprawdę kozacka.
Nic się nie zmieni.
Ciągle to samo.
Jest y, moim zdaniem lepsza niż magiczny miecz półtoraręczny, który ma co prawda osiemdziesiąt siły wymaga i daje dziesięć do walki, ale ma za to dwadzieścia obrażeń mniej. Z tą bronią już możemy, no, dałoby radę nawet w czwartym akcie z nią cisnąć.
Gdyby to zależało od nas, sprawy potoczyłyby się inaczej.
Nie budź go.
To przecież nic nowego. Nie, bo co? Te...
W końcu to była jego decyzja.
Oj tam, oj tam. A ja lubię, a może lubię. Cześć.
Po co mnie on?
<laughs> Wymordujesz tu pół obozu. No, jak widzicie, Betty a El Bastardo ta sama broń, tylko że ta ma więcej obrażeń i jest zręcznościową bronią. Jest bardzo fajna. Chciałbym, żeby była na siłę, <laughs> bo bym miał orkową zgubę praktycznie.
Jeszcze więcej
Nikt nie chce wiedzieć.
No tak, to jest broń o ataku orkowej zguby, tylko że orkowa zguba bije ogólnie mocniej, ponieważ siła jest wymagana, która
Właściwie może być go tylko żal.
Nikt nie chce wiedzieć.
zwiększa obrażenia do walki wręcz także.
Ja bym tego nie zrobił.
No i to chyba tyle.
Tego jest więcej, wierz mi.
Hmm. Myślę, że z tą bronią już bez problemu ogarniemy. Raz grałem wojownikiem, to nie poszedłem w język prawie. Tylko ten pierwszy poziom. Miałem trochę większy level. To miałem sto pięćdziesiąt sił, ale teraz efekt będzie jeszcze lepszy, ponieważ będzie, będę miał jej około sto siedemdziesiąt po łyknięciu potek i tabliczek.
To nic nowego.
Nie można na to liczyć.
Ej!
No tak.
Na dole nie chcę.
Pozwolę
Rozumiem.
To...
O, tutaj są ci niewolnicy, których yy, porwano z khorinis.
Hej, ty!
Najwa...
Monty to jest taki ogólnie uzdolniony chłop, widzę. I statki, i górnictwo, no nieźle.
Hej. Przy...
Naprawdę?
Chcesz się stąd wydostać?
Pewnie, że...
Przysłał mnie.
Dobrze wie.
Naprawdę.
Ucieczka to więź... To byłoby, ale to jeśli...
Dobrze.
Czyste niczym spirytus. Pardos. Jemu można dać te, ten parujący gulasz. W sumie ja mu go dam.
Co sto powoli nadchodzi, nie wiem, wzrok.
Trzymaj się.
Trzy.
Dziękuję.
Wypij to.
Wypij.
Gulasz.
Zjedz trochę gulaszu.
Dziękuję.
Yy, I eliksir leczniczy.
Dzięki.
No. Nie wiem, czy ja dostałem siłę? No nie, niestety nie ja dostałem siłę, aczkolwiek tam. To jest nieważne, dostaliśmy sześćset expa. To ten jeden punkt siły nie jest tak ważny przy tym. No, powoli już tak zbliżamy się do
Żadna wielka sprawa.
Nie może dalej być.
sedna.
Hej, ty!
Nie mam czasu.
Co? Taje si...
Kiedyś może, jakby nie będę miał kasy albo coś, to
Żal.
Co? Prac uwo... Hej, ty!
może nie.
Co mu...
Hmm. I przejdziemy się do krypty przy okazji.
Kto ci to? Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Tam strażnik gada, jak się o nią zapytamy, że idź po trupach, to znajdziesz ją. To jest tragiczne, że ee, tak traktują tutaj ludzi. Ja się założę, że połowa tych bandytów... O kurwa, czekajcie. O. Ja się założę, że połowa tych bandytów jest temu przeciwna, tylko po prostu nie mają prawa głosu jakby. Zresztą nawet Torus tego nie uznaje. Tylko że jego zwierzchnicy, on jest lojalny, ale...
Nic tu nie ma. Nic tu nie ma.
Hmm. Wągiel, no... To jest taki grobowiec jak każdy inny tutaj. Tylko ta dziura mnie tu zastanawia. Tak jakby była wyrżnięta czymś. Tutaj oczywiście pierdołki, to jest grobowiec Karnimona, najwyższy kapłan Jarkendaru. Eee, ta, to chyba tyle o nim. <laughs> Okej, już mogę pogłośnić.
Sam tak mówiłem.
Trz, trz.
Wszyscy uciekali jak zające.
To jest Crimson.
Byłem
On może nam przetapiać bryłki. Ile już mamy zresztą? czterdzieści siedem. Dostalibyśmy na nie chyba czterysta siedemdziesiąt.
wcześniej.
Jakoś tak, ale najpierw zabijemy Bloodwina.
Hej, ty!
Poczekaj chwilę.
Jakiś...
Pełzacz.
No, lajtowo.
Też.
Okej, ja robię cięcie, zaraz do was wracam. Ale to jeszcze momencik, tylko tam podejdę. Yy, Okej. Dobra, to ja robię cię-, cięcie i zaraz do was. Okej, witam ponownie. Hmm, idziemy wybić te pełzacze. Nie są to wymagający przeciwnicy, ale bardzo dobrze płatni, że to tak ujmę. Hmm. Od razu weźmiemy sobie questa na <clears throat> z krukiem i nauczymy się podstawowego poziomu języka. No, sporo tu tego. Ha. Coś mi się wydaje, że wyjdziemy tu może z trzydziestym drugim levelem. No trochę dziś teraz nie wybijałem wszystkiego, co się rusza, bo raz jeszcze wybijałem całe obstawy smoków, wszystko dosłownie. Ale najwyżej w trzecim akcie. A, zapomniałem pogadać z garażem. Garaż. Garaż, ej.
Załatwione.
Lajtowo. Teraz się trochę z niego ponabijamy.
Chwila!
Zabiłeś pe...
Nie tak szybko.
Jeszcze tu jesteś?
Musimy o czymś...
Szukam kruka.
Szukam kruka.
Tak. A co Kruk może chcieć od ciebie? Zaraz. Ty jesteś... To ty? To ty jesteś tym bydlakiem, którego szukamy.
Słyszałem to...
Nie udało się żadnemu z tamtych nierobów, ale koło mnie nie przejdziesz. Tu kończy się twoja podróż.
Ciekawe, ciekawe.
Jak już wspomniałem, szukam kruka. Ty się dla mnie nie liczysz.
<laughs> Ja pierdzielę.
Zabiję cię.
O, wszystko się kończy. Mhm.
A już myślałem.
Ty psie! Przetrwałem...
Co?
Wydaje ci się, że kto jest odpowiedzialny za upadek bariery?
Nie możesz mnie pokonać! Jestem najbardziej zaufanym towarzyszem Kruka, jego prawą ręką.
No. Sam nie wiem, który jest bardziej chamski. Chyba to.
Nie są...
Dosyć gadania.
Dość.
I tak się spóźniłeś.
Ech, no cóż. No. Myślałem, że będzie trudniejszy.
Hej, ty!
Dałeś temu bydlakowi w takim
No. I od razu koleś nas lubi. Yy,
Nie musisz mi tego mówić.
teraz czmychniemy na zewnątrz. Pogadamy sobie z wszystkimi.
Bloodwyn nie żyje.
Hmm. Widać, że nie każdy się tu lubi w obozie. Zresztą zawsze tak jest. Niezależnie od miejsca i tak dalej. Są osoby, które się nie lubią, a ja mimo wszystko współpracują.
Co zamierzasz zrobić?
Słucham?
Bloodwyn, nie...
Boisz się?
Nie boję się walki. Jedynie konsekwencji twoich czynów. Ten obóz to nie udało się, a każdy kolejny zabity oznacza coraz większy rozłam. Jesteśmy bandytami, pariasami, pogardzanymi wyrzutkami. Dokądkolwiek pójdziemy, będą nas ścigać, zamykać w więzieniach i zabijać. Nie m- Ci ludzie...
Czego więc?
Nie.
Dobrze.
Kruk niedługo będzie miał inne kłopoty. Ja już o to zadbam. Upewnij się, że więźniowie mogą swobodnie opuścić obóz.
Dobrze, zajmę się wszystkim.
Okej, no to wracamy się do więźniów i yy, wypuszczamy ich na wolność. W sumie to jest główny cel jakby. Zakończenie zadania, gdzie są zagin- zaginieni ludzie. Moment, to niewolnicy Kruka. No. I zaginieni ludzie przy okazji. Ile mamy starych kamiennych tabliczek? trzynaście. Cóż, niezbyt zadowalająca liczba, aczkolwiek tylko dlatego, że nie mieliśmy wcześniej otwierania zamków. No to za niedługo już wszyscy będą wolni.
Dużo by mnie to kosztowało.
Hej, ty!
Ty.
Uwolnij niewolników.
Słuchaj, rozkazy wydaje tu Bladwin. Nie wol... Poza sprawą.
Rozmawiałem z Torusem.
Do...
A...
No, nie wiem czemu czasem jest, jak stoisz w jakimś przejściu czy coś, to dźwięk tego kolesia jest cichszy niż twój.
Droga wolna. Uciekajcie.
Wspaniale. Znam jedną jaskinię.
Idąc z bagien, kierujcie się na południowy zachód, a powinniście trafić do obozu, który magowie wody rozbili w ruinach starej świątyni. Oni pokażą wam drogę.
Wielkie dzie...
Spokojnie.
Heh. No. <clears throat> Powoli się nam to układa tutaj. Już mam fajny plan. Yy... Tak. No i moim zdaniem zrobimy tak, że wpakujemy te dwa levele jakby wpakujemy w język, trzy po, potem trzy w e, z wyciąganie rogów cieniostwora. Nam się bardzo przydaje, przyda to. Ale najpierw pogadamy sobie z tymi pałami. Eee, yo.
Hej, ty! Jeśli...
Przynosisz ja...
Nie tym razem.
Dam.
Przecież uwolniłem niewolników.
Niech.
Co jest, kurwa? A to temu, Watrasowi. Szkoda. W takim razie idziemy tutaj.
Hej, spokojnie!
Z drogi.
Nikt?
Ma.
Czy to... E...
Dobra, ludzie, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie, polecajcie. Na razie.